Wstaliśmy o 6 do tej fabryki elfów i jak ja w ogóle wyglądam? Zrobiłam sobie drzemkę. Jest prawie 11. Hej, hej, mam ambitne plany na dzisiejszy vlogmas, ale wstaliśmy rano o 6, zaprowadziliśmy Rocha i ja powiedziałam, jak wstawaliśmy, że wrócimy i pójdziemy na drzemkę. I szczerze mówiąc, jak się położyłam o tej 7, to już byłam rozbudzona, ale stwierdziłam, dobra, godzinkę się prześpi, bo no overall spałam tylko 5 godzin, więc to dość mało. No i tak się przespałam godzinkę, że jest 10:55 i muszę się zbierać już powoli na paznokcie. A chciałam jeszcze porobić inne <laughs> rzeczy, zanim wyjdę. Idziemy na paznokcie. Już mam nawet inspiracje jakieś, ale nie wiem, zobaczmy, co Anastazja powie. O, może ty chcesz wybrać?
Nie.
Nie nagrałam wam nic, bo mieliśmy iść w ogóle na kawę, ale okazało się, że ja jestem słaba w obliczanie czasu i byśmy nie zdążyli, więc wróciliśmy do domu i Anastazja mi zrobiła takie paznokcie, jak chciała, bo ja powiedziałam, że w sumie niby mam jakieś inspiracje, ale żadna do mnie nie przemawia, więc powiedziałam, że ma robić co chce i powiedziała, że ma takie naklejki z Grinchem, więc mam Grincha. Co tam masz? Co to? Dobra, zbierałam się chyba tydzień do tego, bo chciałam sobie nagrać ASMR, jak go otwieram. Możecie powiedzieć, że jestem <laughs> dziwna, ale tak, czekałam tydzień na to, żeby otworzyć telefon, żeby zrobić to w ciągu dnia, żeby było ładne słońce, żeby nagrać sobie ASMR z otwierania telefonu, bo to jest najlepszy telefon, jaki do tej pory sobie kupiłam, więc... Znaczy wiadomo, że jest najlepszy, bo
Ty nie zapomniał o tym pączku.
wcześniej kupowałam 13 i no po prostu jest najnowszy, ale no bardzo się tym ekscytowałam. Natomiast musimy go teraz zafoliować tak, żeby Roch nie wiedział, że go otworzyłam, bo obiecałam Rochowi, że go odbiorę i wtedy otworzymy. Więc wieczorkiem zobaczycie jeszcze raz otwieranie i wtedy już go włączę i sobie skonfiguruję i w ogóle. Generalnie mieliśmy dzisiaj mega ambitne plany, że od 7 będziemy w ogóle sprzątać do 10, o 10, że pójdziemy po lampki, czy nawet od 9 może jest obi, ale od 10 jest HM, więc do HM-u po lampki i później, że pojedziemy do Gdańska Pójdziemy na kawkę i z Gdańska jadąc weźmiemy po prostu trafika, żeby po drodze zgarnąć kota, pojechać do weta. Jak wrócimy od weta, to jeszcze też chyba coś tam mieliśmy zaplanowane. A <laughs> ostatecznie zaprowadziliśmy Rocha na wycieczkę. Poszliśmy na drzemkę, wstaliśmy o 10:00, ogarnęliśmy się, pojechaliśmy do Gdańska, nie poszliśmy na kawę, bo ja jakoś, nie wiem, byłam dzisiaj dłużej na paznokciach niż zwykle, w związku z czym po prostu na tą kawę byśmy nie zdążyli, więc jem sobie pączka z przedwczoraj i piję kawę w domu. No i zaraz odbierzemy Rocha i weźmiemy go chyba do weterynarza, żeby nie było później problemu, że się po niego nie wyrobimy. Pączek był już trochę wczorajszy, a nawet przedwczorajszy, w związku z czym chyba musimy otworzyć czekoladkę z kalendarza. Aby zaspokoić moje zapotrzebowanie na cukier, otwieramy jedenastkę, w której jest, o nie, ta, której nie lubię. O, ale nie otworzyłam wczoraj przecież. 10. O, snickersik. Albo bardziej taki Milky Way.
Proszę, mamy tutaj hej, taką rzecz, nie wiem sam.
Co to jest?
Dobra, jak złożymy, to się okaże, co to jest.
Właśnie kręciłam dramę na czacie H&M-u. W sensie tak ofensywnie napisałam z wykrzyknikiem, że zostałam wprowadzona w błąd. A pan mi napisał 3 kropeczki. <laughs> Ale w końcu no jakby opisałam mu sytuację po prostu i on mi napisał, że zwrot akurat był 2 grudnia, a nie 1 i rzeczywiście mój błąd. No ale napisał, że spoko, że wyśle mi kod na maila i że mogę zwrócić, więc fajnie, że jakby zostało to wyjaśnione, bo na stronie jest napisane, że od odbioru całości zamówienia, a pan na czacie powiedział, że to nie jest od odbioru, tylko od dnia, w którym to zamówienie jest do odbioru. Czyli jeśli złożyłam zamówienie, nie wiem, 15, ono do odbioru było 17, a ja odebrałam je 21, to nie od 21 się liczy, tylko od 17. No ale jakby mimo wszystko pan mi ten kod wysłał na maila, więc spoko, bo no 3 pary spodni, których nie będę nosić, bo są dla mnie za duże, bez sensu po prostu, żebym je trzymała, więc gdzieś tam zależało mi, żeby to ogarnąć i polecam dział obsługi klienta sklepu H&M, bo pan był miły i mimo, że byłam taka, tak niemiło pisałam te wiadomości, to mi pomógł, więc no, ale się trochę nauczyłam z doświadczenia mojego w pracy, że jak ktoś mocno krzyczy, to niestety dostaje to, co chce, więc tak też starałam się po prostu wiecie, stanowczo pisać, żeby mogła te rzeczy zwrócić. Bo jakbym napisała, kiedyś bym powiedziała, a dobrze, to przepraszam, że w ogóle zawracam głowę, a trochę się nauczyłam w mojej pracy, że czasami trzeba powalczyć o swoje i tutaj, wiecie, to jest mała rzecz, ale no, dzięki temu, że napisałam, to mogłam zwrócić, a kiedyś bym się poddała na pewno po tym, jak Bartek był i próbował zwrócić i pani mu nie przyjęła. Roch właśnie gra z kolegą w grę, więc ja się zabieram za montaż filmu. Zamówiliśmy sobie burgery ze Smash Burgera, nie, nie umiem się wysłowić, z Serve Burgera i uważam, że to są najlepsze burgery. Jak pokazałam je Wiktorii, która nie jest z Gdańska, to później też je zamawiała, więc serio są mega dobre. Tak więc dzisiaj na obiad burgery, montuję vloga i później jeszcze mamy w planach z Rochem jechać do mojej koleżanki, bo nas zaprosiła ze względu na to, że ja jutro wyjeżdżam, dawno się z nią nie widziałam, ale powiem wam, że nie wiem, czy mi się będzie chciało, bo okazało się, że później kończy pracę i nie wiem, czy dla nas to już nie będzie po prostu za późno. W ogóle musisz kiedyś pokazać swoje stanowisko do tego.
Mamy dzisiaj taką okładkę. Mamy nowy telefon.
Poczekaj na mnie.
Zaraz mama przyjdzie, już jest tutaj. I będziemy otwierać telefonik.
Otwieramy mój nowy telefon.
Tak, właśnie go otwieram.
Czekałam na szefa tutaj, żeby to zrobić. Czekaj, może delikatnie, co?
Dobra. Ty też powinien robić delikatnie.
<gasps>
Mogę wyjąć?
No możesz. Tutaj za to.
A, dobra. Mogę odkleić?
Możesz, tylko uważaj.
Mogę włączyć?
Możesz. Czekaj, może nic nie wybieraj mi, dobra? Na razie.
Ale chcę zobaczyć, jakie są te typy.
Ale tu nic nie będzie, bo go trzeba skonfigurować.
A co też skonfigurować?
No, wszystko ustawić.
To ustawisz?
Delikatnie. A nie chcesz założyć tego case'a? To zostaw, bo mamy kabelek, nie potrzebujemy.
No ale to też można.
No na razie zostawmy go sobie na zapas, wiesz? Bo mamy taki kabelek od iPada.
Daj, mama. A, dobra, to dobra. Ubrane.
Ten case na szczęście jest bardziej wypukły niż aparaty, bo się bałam, że będzie rysował. No dobra, no to tyle. Konfigurujemy i później już się odezwiemy z nowego chyba, co?
Tak.
Czekaj, bo się tu nie mogę dostać. Zjedliśmy burgerki i jedziemy do mojej koleżanki, bo zadzwoniła, że jest już w domu i stwierdziłam, że dobra, pojedziemy. Później nie wiem, kiedy będę miała po prostu czas też się z nią zobaczyć, a na tydzień wyjeżdżam. Jutro w ogóle może się spotkam z Alą, bo Ala coś mówiła, że będzie miała czas, więc wiecie, chciałabym się ze wszystkimi zobaczyć, bo później jak wrócę, to 2 dni pracuję i później są święta i w nowym roku już się pewnie zobaczymy, a jednak zależy mi na tym, żeby trochę częściej się spotykać niż raz na pół roku. Więc tak, więc jedziemy z Rożkiem, no nie posiedzimy tam długo, bo będziemy późno, ale zbieramy się. Chciałam już Wam nagrywać i w ogóle wziąć ze sobą już nowy telefon, ale okazało się, że 11 godzin trwa przesyłanie danych. Myślałam, że jak mam wszystko w chmurze, to będzie to szybciej. I nie pamiętałam, że w ogóle to tak długo trwa, <laughs> ale zostawię po prostu ten telefon w takim razie na noc i jutro już mam nadzieję, że będzie nowa, oby lepsza jakość. No i sprawdzimy też ten zoom, który podobno jest niesamowity. Trochę ten zoom mnie w ogóle też przekonał do tego, <laughs> żeby wziąć ten telefon Pro, bo jak widzę, jak ludzie po prostu z końca ostatniego rzędu przybliżają tak, że widzą wokalistę na przykład na koncertach, to jestem ciekawa, czy naprawdę tak dobry ten zoom jest. Jesteśmy, tylko zamiast adres wpisałam po prostu nazwę przystanku i się okazało, że pani nas wyrzuciła po drugiej stronie ulicy, a do pasów jest strasznie daleko, więc idziemy. Zamówiłam Ubera powrotnego i niestety jeszcze Klaudia się pytała, czy zamówiłam na dobrą ulicę. Zamówiłam niestety na tą jedną dalej, w sensie po drugiej <laughs> stronie. Więc idziemy i chciałam życzyć Klaudii miłego dnia, ponieważ powiedziała, że ogląda vlogi do makijażu, więc jak jutro będzie oglądała, nie, pojutrze, bo ten vlog jutro wlatuje, to pojutrze życzę Ci miłego dnia. <laughs>